Cześć, witam Was bardzo serdecznie, witam Was z Tatrzańskiego Parku Narodowego. Jest to właśnie ten wyjazd, o którym Wam mówiłem podczas filmu w, z Turbacza. Przy czym tak naprawdę w tym miejscu byliśmy już jakoś chyba tydzień temu, dwa tygodnie temu, tak jak pierwotnie zakładaliśmy, ale niestety plany uległy zmianie, no i musieliśmy skrócić tamten wyjazd, dlatego reaktywujemy go teraz. A dlaczego go skróciliśmy, no to powiem Wam o tym już za chwilę. No i naszym planem dzisiejszym jest dotarcie po pierwsze do Morskiego Oka, stąd ten asfalt, który widzicie za mną. A po drugie będziemy wychodzić, skręcimy od Morskiego Oka w, w prawo i będziemy wychodzić coraz wyżej, żeby mieć taką fajną perspektywę właśnie na tutaj na dolinę, na Morskie Oko, może na Czarny Staw, bo właśnie do Czarnego Stawu mieliśmy pierwotnie iść, wtedy jak tutaj byliśmy tydzień temu, dwa tygodnie temu, jakoś tak, już nie pamiętam dokładnie kiedy, no ale niestety pogoda się dosyć szybko zmieniła, dosyć mocno zmarzliśmy, bo też się nie do końca przygotowaliśmy. Ogólnie chciałbym powiedzieć, że robi się cieplej, ale się niestety nie robi, jest dosyć chłodno cały czas. Jeszcze są obawy odnośnie tego, czy w ogóle schronisko jest czynne, no bo w sumie wszystkie restauracje są pozamykane. Ostatnio jak byłem na Turbaczu, to tak samo wszystko było zamknięte, posiłki były tylko wydawane przez okienko. Także na tą chwilę no nie zapowiada się zbyt ciekawie, no ale zobaczymy. No i musieliśmy anulować tamten wyjazd, ale oczywiście nie całkowicie go anulować, tylko przełożyć na inny termin. No i właśnie dzisiaj realizujemy ten plan, także mam nadzieję, że wszystko uda się dzisiaj już finalnie zakończyć. No i już pomału docieramy pod Morskie Oko. Przedtem robiło się naprawdę fajnie ciepło, ale teraz od tego momentu, gdzie zaczęły się takie skróty tutaj w drodze, to w tej drodze asfaltowej, asfaltowej do Morskiego Oka, no to od tamtego momentu za- zaczęło się robić tak dosyć mroźno. I im bliżej schroniska, no robi się coraz, coraz zimniej. No ale w sumie na razie jesteśmy w miarę rozgrzani, więc idzie się całkiem okej. Zobaczymy, jak będzie potem, ale nie jest źle ogólnie.
No i już docieramy do Morskiego Oka. Może sobie tutaj odpoczniemy, zaraz zobaczymy. A potem zaczynamy dalszą wędrówkę. Czyli tak jak wam mówiłem, odbijamy w prawo i będziemy wychodzić ile się da <laughs> pod górę, żeby mieć jakąś fajną perspektywę do zdjęć, do filmów. Także zobaczymy za chwilę, co z tego wyjdzie. No i myślę, że nawet jakbyśmy sobie zamarzyli taki widok, jaki mieliśmy przed chwilą, no to byłoby to raczej ciężkie do zrealizowania. A jednak warto było dzisiaj przyjechać właśnie chociażby dla tych widoków. Potem na górze może być już tam słabo, ale to, co mieliśmy tutaj, było naprawdę wow. Z takiego bliska zobaczyć zwierzę, jeszcze w Tatrach, przy Morskim Oku, przy takiej pogodzie, no coś pięknego. No i już zaczynamy wędrówkę w górę. Na początku się trochę obawialiśmy, bo z początku tego szlaku, który prowadzi pod górę, te kamienie były dosyć mocno oblodzone, oszronione. Ale tutaj już jest sucho, także idziemy i wychodzi się całkiem fajnie. Tak jak przedtem widzieliście, no myślę, że jednak największą atrakcją tego wyjścia będzie ten jeleń nad Morskim Okiem, który no przepięknie wyglądał. Ale myślę, że jeszcze jak teraz wyjdziemy, zrealizujemy w końcu ten nasz cel, no to będzie kolejna taka mocna atrakcja tego wyjścia, taka w sumie główna <laughs> i na którą się nastawialiśmy. Ale jak to się uda zaliczyć w połączeniu z tym jeleniem nad Morskim Okiem, no to będziemy mogli śmiało powiedzieć, że było to jedno z lepszych wyjść w ten rejon Tatr w tym roku. Tak mi się przynajmniej wydaje.
No i zaczyna się pojawiać coś, o tak, czego nam brakowało na ostatnim wyjeździe, czego brakowało nam w sumie od samego początku przy tym wyjeździe, czyli słońca. Już pomału wychodzi tam z góry i zaraz będzie go coraz, coraz więcej. No i to jest oczywiście Morskie Oko, które już cały czas widzimy od jakiegoś czasu. A tam jest właśnie ten Czarny Staw pod Rysami. I Rafał zaczął mówić, że, że zaczyna tam widać pomału taflę. W sumie teraz jak ja się przyjrzałem, to faktycznie możliwe, że to już jest tafla tego stawu. Także wydaje mi się, że jest szansa, że dzisiaj jednak zobaczymy obydwa stawy. Co będzie dosyć sporym sukcesem. No bo musicie przyznać, że dzisiejsze wyjście nam się wyjątkowo udaje. Najpierw Jeleń nad Morskim Okiem, pogoda całkiem spoko, wychodzi się też całkiem sympatycznie. A teraz zaraz prawdopodobnie ujrzymy obydwa stawy. Także wyjście może być sukcesem. No i już dotarliśmy dosyć wysoko. Przed, przed nami przepiękny widok na Morskie Oko. Czarny Staw nieco gorzej wygląda. Wszystko za sprawą tego, że na Morskie Oko świeci słońce strasznie ładnie. Także z tej perspektywy wygląda to naprawdę filmowo, można by rzec. Teraz sobie chwilę odpoczniemy, no i potem już raczej ruszamy w drogę powrotną. Już jest dosyć późno, a zachód słońca no jednak o tej porze <laughs> roku już jest e, wcześniej. Także będziemy pomału się zbierać.
No i niestety przed nami już ten ostatni fatalny odcinek asfaltem, który prowadzi nas prosto na parking. Także teraz już nic nie będę nagrywać, no bo w sumie nie mam co wam pokazać. Mam nadzieję, że wam się podobało, a my widzimy się już niebawem, a gdzie? No to zobaczymy. Trzymajcie się, pa!